Siemanko, witajcie w losowaniu na naszym kanale i zapraszam Was teraz do mojego screena, który teraz będę nagrywał. I ogólnie tutaj widzę, że mi za chwilę miejsca braknie. Losowanie, na które bardzo czekaliście. Mój zeszyt od historii ucierpiał, bo nie miałem żadnej kartki, to skorzystałem z zeszytu. No i ogólnie zapraszam. Okej, okay, już jestem teraz przy swoim pulpicie. Jak widzicie, tutaj mam notatnik. Nie nagrywałem już dalej swojej kamerki, bo by mi padło. Tutaj już miejsce na moim dysku twardym. I ogólnie teraz... Nie, postaram się to nagrać. Widzimy się w następnym klipie. Ok, już jestem, jak widzicie, przy swoim... Już mnie ujrzeliście. I screen z mojego ekranu ujrzycie za trzy... Nie, sekundka. Za trzy, dwa, jeden. Jest mój ekran. Yy... I tu są moje wszystkie kartki, ogólnie ja mam wysypane, nie będę wam pokazywał. I tutaj przed sobą macie listę. Ojej, coś mi tutaj. Yy, przed sobą macie listę osób, które są zapisane. Okej, ja nie przedłużam, zaczynam. Okej, mieszam. Numer rek trzynaście. Sobie zobaczę, jak tutaj mi się nagrywa. Okej, dobrze, dosyć. Tylko pewnie będą te lagi, no ale trudno, co poradzić. Okej, ja się streszczam. Numerek trzynaście wygrywa koszulkę z Battlefielda. Numerek dwanaście. Symulatorek wygrywa koszulkę z Minecrafta. Numerek jeden. Scooter wygrywa pada. I numerek dwójeczka wygrywa Barkmana tam Arkham City. Ja go ogólnie tutaj gdzieś miałem. On niestety będzie rozpakowany, bo ja tą grę testowałem. Ale możecie uwierzyć mi na słowo, ona nie była uszkodzona ani nic tego typu. Okej. Okay. Ja już sobie tutaj wyłączyłem moje nagrywanie i mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał i gratuluję dla tych, którzy wygrali i niestety no, niestety i tym, którzy przegrali, życzę wam dalszych wygry, wygranych w naszych dalszych konkursach. No i zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Cześć!